Cześć wszystkim. Dzisiaj też krótki filmik, tak jak prosiliście. Tutaj mamy akumulator ciśnienia od Nivo systemu z Mercedesa. Akurat taki Mercedesik dzisiaj. I jakie są objawy, tak żeby bez rozkręcania sprawdzić, że nadaje się już do wymiany. Także jak bujniemy, załóżmy z tyłu, tam gdzie ma tę kulę, to on skacze jak piłka po prostu. Nie ma takiej pełnej amortyzacji, takiej płynnej, miękkiej, tylko normalnie skacze, odbija się. I dobra, jak taką kulę sprawdzić już po demontażu? <clears throat> Bierzemy sobie jak najdłuższy, cienki śrubokręt i jak widać, on nam wchodzi aż praktycznie do końca. I tutaj mamy, zaraz, tutaj mamy nówkę, kulę, też bierzemy sobie śrubokręt. Widać, dokąd on wchodzi. No ledwo co, no ten wpada sobie do końca. No i dlaczego tak się dzieje? Tutaj w środku jest umieszczona taka jakby dętka z zaworami. W środku jest tam jakiś gaz. No i ta dętka jest jakby takim amortyzatorem całego zawieszenia, bo sam jakby teleskop to jest tylko siłownik, góra-dół, a cała amortyzacja właśnie tutaj w środku tej kuli się znajduje i tu jest ta dętka. Jeżeli ten gaz nam spierdzieli z tej dętki, to ona siada, przysiada i robi się tylko po prostu zbiornik na olej. Bezużyteczny zbiornik na olej i to wszystko zamiast płynnie pracować, ładnie dziurki wybierać, to nam skacze. W środku nic nie widać, może coś tam... Nie zobaczymy. Tu w tej nowej widać, że tu jest już ten zaworek taki blisko. Prawie po sam sufit. No i ta kula będzie pięknie działać, amortyzować. Temat sprawdzany już wielokrotnie. Tutaj jeszcze taka ciekawostka. Jeżeli nie wiemy, jaki olej nalać, to można sobie tam na necie sprawdzić albo w autodacie. I tutaj często też jest numer oleju 000 989 9103. I tu jest to oznaczenie ZHM tego oleju.